Hej, z tej strony Kht_Zefirek, a dzisiaj będziemy odzwyczajać Oriona z rzeczami, które na pewno mu się w życiu przydadzą. Zapraszam do oglądania. A więc tak, będzie to wędzidło, spray oraz chusta. Za niedługo zobaczycie, o co z tymi rzeczami chodzi. A więc ja już zabieram Oriona i zaraz zaczynamy stępować. No już zaczęliśmy stępować i na początek trochę takich informacji. Pierwsza informacja to taka, że będzie więcej filmów z Orionem, bo trzeba go nauczyć wszystkiego, bo będzie jakby zajeżdżany jutro. Więc musimy dzisiaj jeszcze trochę popracować, a jeszcze ze dwa filmy będą z nim, a od następnych filmów będą filmy z innymi konikami. Dlatego jest tak, że musimy się skupić na zajeżdżaniu, żeby nie zrobić czegoś źle, a później zacznę pracować z innymi końmi. A więc zaczynamy ćwiczenia, a zaczniemy go między innymi od sprayu. Teraz założymy mu wędzidło, a więc zakładajmy. Zaciągnęłam mu nie za mocno, a to jest takie z drucika wędzidło właśnie. I ono jest, zdaje mi się, że prostsze do zrobienia i łatwiejsze do założenia. Dobrze, zaczynamy stępować z wędzidłem, ale widzę, że mu to całkiem nieźle idzie. Nie mieli wędzidła, więc myślę, że szybko się w miarę nauczy. Jeszcze trochę postępowaliśmy, teraz już jest całkowicie dobrze. I zakładamy teraz chustę. Widzicie, wędzidło ściągnięte, a teraz zabieramy się za chustę. Trochę lepiej, a więc teraz lonża. To tyle na dzisiaj, już się z wami żegnam, do następnego. Pa!